Jesteśmy w samochodzie i jedziemy dzisiaj w takie bardzo nietypowe i nieprzewidywalne miejsce. I na pewno nie zgadniecie, jakbyście mieli zgadywać, więc wam od razu powiem. Do więzienia. Wreszcie się za mnie zabrali. Już jechaliśmy, nie? Ale przypomniało mi się, że zapomniałam książki swojej z domu, a pomyślałam, że zawiozę im do biblioteki. Będą mogli się uczyć angielskiego. Nawet za kratkami, bo dlaczego nie? Także jak się nie ma w głowie, trzeba mieć w nogach. Zapakowałam w takie pudełko. Mam nadzieję, że im się spodoba. Zaproszenie na spotkanie z osadzonymi w zakładzie karnym w Płocku dostałam już 1,5 roku temu od ich nauczyciela, pana Huberta. Ale akurat wtedy zabierałam się za pisanie książki i nie miałam czasu na takie wyjazdy, ale w końcu się udało. Napisał mi wtedy, że w ramach zajęć z angielskiego, które mają, oglądają w nagrodę odcinki Po Cudzemu. Za panem tutaj weszło.
Tu jest pokój nauczycielski, a idziemy za kratę. Zamykamy się.
Dobrze, to pan prowadzi.
Tak, proszę bardzo. Nie, nie, to ja może was zostawię.
<laughs> Ja się boję.
Nie ma czego.
Dzień dobry. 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 A to na mnie czekacie, tak?
Tak, tak.
Egzemplarz mojej książki, którą im przywiozłam, zostawiłam tam na miejscu w bibliotece, po to, żeby im mogła wszystkim służyć. Wpisałam do niej dedykację, a w zamian, czego się nie spodziewałam, dostałam przepiękny portret. Dziękuję bardzo. A mogę pana przytulić?
Wow, ale super.
To ja powiem może, jaka historia tego jest, no bo tak, jak już
No. No i pod koniec spotkania, kiedy chłopaki już się trochę oswoili, zaprezentowali swoje piękne tatuaże. Pierwsze wrażenia. Naprawdę super atmosfera. Przyszli sami mężczyźni, którym zależało rzeczywiście na tym, żeby się spotkać, żeby porozmawiać, żeby zadać pytanie. Ja też się zresztą dużo o nich dowiedziałam, bo pytałam ich o ich takie codzienne życie, na przykład jak wygląda ich dzień, czym się zajmują i tak dalej. Więc dla mnie to też była wartość edukacyjna. Także było mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Wszyscy uśmiechnięci, weseli, normalni ludzie. Naprawdę fajne spotkanie. Jestem zaszczycona, że chcą się ze mną uczyć angielskiego, że chcą się rozwijać. Super. Po prostu polecam. Arlena Witt. Chłopaki mówili, że im się podobało, że jestem super babka. Mnie też się oni bardzo podobali, bo byli mili, kulturalni, uśmiechnięci, weseli. I na końcu powiedzieli, będziemy panią polecać wszystkim więzieniom. I to ja szanuję. Ja się dowiedziałam bardzo dużo o tym, jak się żyje w więzieniu. Na przykład, że 3 razy dziennie po pół godziny jest dostęp do ciepłej wody. Tak, to jest tylko zimna w kranie. Że prysznic można brać 2 razy w tygodniu. Że odwiedziny na oddziale zamkniętym są 2 razy w miesiącu, chyba że ktoś ma dziecko, to ma dodatkowe trzecie spotkanie z dzieckiem, a na półotwartym 3 spotkania w miesiącu plus czwarte z dzieckiem. No właśnie, i zamknięty oddział to jest taki, gdzie 23 godziny na dobę spędza się w zamkniętej celi, a 1 godzina jest wyjście na spacer. W celach są telewizory, ale to jakby z grzeczności, z uprzejmości opiekuna i można na tych telewizorach oglądać TVP i taki kanał, na którym można jakby ładować swoje filmy i tam między innymi więźniowie oglądają Po cudzemu. Ale zachęciłam też, żeby oglądali inne kanały na YouTubie edukacyjne, więc po tej wycieczce wyślę listę kanałów, które warto oglądać i mam nadzieję, że będą się też kształcić w innych dziedzinach, nie tylko w angielskim.
Chodzą do szkoły, mają tam liceum, mają kursy informatyczne. Co jeszcze się nauczyliśmy? No, że jedzenie nie jest zbyt dobre, ale przynajmniej jest czas się rozwijać w różnych dziedzinach, bo na przykład pan Olaf, którego serdecznie pozdrawiam, ćwiczy swoje umiejętności rysunkowe, no i właśnie wykonał dla mnie taki przepiękny rysunek, moją podobiznę. Bardzo przepraszał, że to mogłoby lepiej wyglądać, ale miał tylko 2 dni, żeby go przygotować, także gdybym miał więcej czasu, to by to wyglądało ładniej. Ale ja jestem zachwycona. Uważam, że wyglądam lepiej na tym rysunku niż w rzeczywistości. Także dziękuję jeszcze raz i pozdrawiam serdecznie. Przepraszam, że szyba taka brudna, ale no takie mamy warunki. Taki mamy klimat. Na wejściu do więzienia niestety jest bardzo dokładna kontrola, co oznacza, że na teren nie wolno wnosić m.in. telefonów, więc ja tego vloga nie mogłam nagrać telefonem, tylko nagrywałam go nowym aparatem. Zresztą może Wam go po prostu pokażę. O, dokładnie to takim aparatem właśnie. W opisie napisałam, co to za cudo. O, a tutaj zobaczcie, można tak sobie podnieść do selfiaczków idealnie ekranik, bo trzeba sobie jakoś radzić w życiu, nie? Powiedział rolnik, zawiązując buta dżdżownicą. Jeżeli chodzi o takie słownictwo związane z więzieniem, to ja nagrałam już o tym odcinek Po Cudzemu numer 63. Tam mówiłam m.in. jaka jest różnica między słowami jail i prison, albo wyrażeniami go to prison i go to the prison, bo to nie jest dokładnie to samo. No ale z takich, powiedzmy, bieżących rzeczy, inmate to jest osadzony w znaczeniu więźnia i to słowo na przykład słyszymy często w serialu Orange is the New Black. Wymienić się to trade, tak jak ja się wymieniłam, swoją książkę wymieniłam na taki piękny portret. A? Zobaczcie, jaka jestem piękna. <laughs> Tak robi typowy youtuber, nie? Zakochany sam w sobie. <laughs> No i jeszcze na przykład cellmate to jest kolega z celi. Tak jak ostatnio Wam mówiłam, że roommate to jest współlokator, czyli osoba, z którą dzielimy pokój, room albo mieszkanie. No to tak samo cellmate to jest właśnie ktoś, z kim dzielimy celę, no bo cela to jest cell. Także tak, bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Jestem szczęśliwa, że mogłam wziąć udział w takiej wycieczce i być w takim wyjątkowym miejscu. No i może jeszcze kiedyś się spotkamy. Także do następnego razu. Nie, ale serio, to jest po prostu doskonale narysowane. Tak mogłabym wyglądać właśnie na co dzień, o tak.